Poznajemy coraz więcej nowych rzeczy w nowej aktualizacji do Pet Simulator X. I tak jest tym razem. Obejrzyj ten odcinek, a dowiesz się co nowego. Jak sami widzicie, mamy nowe audio z otwierania skrzynki. Niestety po zmianach w Robloxie nie jesteśmy w stanie odtworzyć tego dźwięku, więc nie będziemy wiedzieć, no nie usłyszymy go przez update Robloxa. Natomiast jak widzicie, jest to dodane, co ciekawe, siódmego, czyli wczoraj Preston dodał coś nowego. Cały czas, jak widzicie, Preston pracuje nad aktualizacją. E, otwieranie skrzyni. Zastanawiam się, o co tu chodzi i czemu to jest jakieś audio. <clears throat> Dodaję jakieś nowe audio. Prawdopodobnie będziemy mieli jakąś nową skrzynkę w Pet Simulator X, ponieważ to jest jakby nowy dźwięk do otwierania skrzyni. Obstawiam, że to nie będzie jakieś dodane do starej skrzyni, tak, starych skrzynek, bo te dźwięki już mamy, ale raczej będzie to tworzone coś nowego. Zresztą, jak myślicie, dajcie znać, co, co na ten temat myślicie, ale obstawiam, że będzie coś zupełnie nowego, co może dotyczyć, słuchajcie, endgame'u i będziemy może jakieś skrzynie otwierać w większości. To będzie ciekawe, szukać skrzyń, jakieś easter eggi. Kto wie, jak myślicie?